Taka to jest, słuchajcie, przecena. Kochani, ja już jestem uszykowana, ale tak jak widzicie, to jestem w kapturze, bo u nas pada, brzydka, brzydka jest pogoda. A ja jadę specjalnie dla Was do sklepu z używanymi rzeczami, z używanymi ciuchami second hand. A Wy, kochani, po drodze zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. Mam nadzieję, że zobaczymy jakieś fajne ciuszki i będziemy przymierzać. Ciuszki oczywiście w dobrej cenie. Taką oczywiście mam nadzieję. Już dawno nie przymierzałam, także czas coś przymierzyć, zobaczyć. Jeszcze z metką ona kosztowała 34,95 euro, Villa. I znalazła się tutaj w takim sklepie. Ona kosztuje teraz. A skład tej sukienki jest 50% poliester i 45% wiskoza oraz 5% elasten. Bardzo miła jest w dotyku. Tutaj są jeszcze takie sukienki. A to jest akurat spodenki. Taki kombinezon, to biało-czarny. Tutaj jest również biało-czarny. Tak. Tu jest taka bluzka biało-czarna. Zobaczcie, tutaj jestem na wstępie sklepu i zobaczyłam takie już walentynkowe ozdoby. Poduszkę można kupić euro 50. Tutaj jest następna. Zobaczcie, jak taka fajna. Też euro 50. I jeszcze taka jest. 40 centów, taka mniejsza. Euro 50 ta większa. Fajna. Zobaczcie, to jeszcze są poszewki. Poszewki 75 centów na poduszki. Kiss me, kiss me, kiss me, kiss me. Zobaczcie, tutaj jeszcze jest taka niebieska. Fajna, czerwona i różowa. Takie z poliestru, widzicie. A jeszcze można tutaj misiaki dostać 2 euro. I love you. I takie poduszeczki. Zobaczcie tutaj w koszu, jaki jest wybór misiów. Jakie słodkie misiaki, wow. Ten jest fajny, 2,50. Ekstra. O, małpeczkę mamy, zobaczcie. Małpeczka jest. Też jest taki brązowy misiak. Super. A tutaj jakie w serca, zobaczcie. Tutaj mamy taką ciepłą bluzę polarową, taką bym powiedziała. Widzicie? Fajne to jest. 6,10 euro.
Fajne. Co tutaj mamy? Spodnie w serca. To jest chyba do piżamy. Szlafrok w serduszka. Szlafrok. Jaka to jest cena? Euro 60. A tutaj jest taka sukienka. Ona kosztuje ile? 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 69,95. To tyle kosztowała, zobaczcie. A teraz kosztuje 8,60 euro. Taka czerwona. Tak jest zapinana z tyłu na zameczek. Taka koronka delikatna. Dekolt taki w trójkąt wchodzi. Wow. Jeszcze tutaj jest taka ładna, śliczna koszula w serduszka, szare. Biała koszula. Ona kosztuje 4,60 euro. Zobaczcie, tutaj ma takie ładne kieszonki. Guziczek jest, metki nie ma. Zobaczymy w sumie skład. Czy jest tutaj skład? Nie widzę tutaj. Niestety, słuchajcie, nie widzę tutaj metki nigdzie, dlatego nie pokażę Wam składu. Niestety. Co tutaj jeszcze zobaczymy? Jeszcze jest taka koszula w serduszko. Prześwitująca. O. Też fajna, można coś pod to ubrać. Zobaczcie tutaj, jakie są ładne sukienki. Ta biała jest taka Drôle de Copine Paris. To jest 100% pewnie bawełny. Jest przemiła w dotyku. 8,60. Piękna. Taka falbaniasta, biała. Wzór taki w kwiatki. Fajna. Tutaj podoba mi się właśnie te falbanki. Falbanki mi się podobają tutaj na dekolcie. Fajne. Widzicie, tak jak mówiłam, 100% jest bawełna. Także opłaca się kupić w dobrej cenie. Ta jest jeszcze taka ładna sukienka Lola Liza. I ona kosztuje 6,10 euro. Widzicie? Ładny dekolt ma i jest na zameczek z tyłu. Fajny krój. Ale zobaczcie tutaj, jaka jest jeszcze fajna, taka biała też. Też będzie to bawełna, bo już jest wyczuwalna. Przewiewna. Ona kosztuje 8,60 euro. Piękna. Tutaj biała jest taka bardziej elegancka.
ST. Ładne ma zapięcie z tyłu. Ta kosztuje 8,60 euro. To jest ogrodniczki takie, zobaczcie. Przed kolano. 6,10 euro. Zaraz zobaczymy. To jest bawełna. Natomiast no świetny, świetny skład. To jest bardzo zadbane ciuchy tutaj są. Zobaczcie, kolejna sukienka świetna. Ta kosztuje 8,60 euro. Pięknie haftowana, taka ażurowa, ażurowa, śliczna. I kolejna, ta jest też śliczna. Wow. Ta kosztuje 8,60. Tu jest firma Zara. MK. Zobaczcie, kolejna biała. Ta jest też prześliczna. Na przykład jak ktoś się wybiera na komunię. Zobaczcie to wykończenie. O, wygląda super. Ale tutaj będzie sztuczny, sztuczny materiał, tak. MKLK. Lola Liza kolejna. Ale ta jest przepiękna. Zobaczcie, również taka ażurowa, śliczna. I ona kosztuje 8,60. To widzicie, ceny są takie bardzo podobne. O, jaka bluzka w serduszka. Ale rękawy są bardzo ciekawe, wow. Świetnie zrobiona, czyli taki polar, trochę sztucznego, trochę bawełny. Tak. Tak, tak jak mówiłam, czyli jest poliester i bawełna. No widzicie, ja już jak dotykam, no to już mniej więcej wiem. I ta bluzka kosztuje 6,10 euro. Oj, to też jest śliczny, taki kolor beżowy. O, biały, beżowe odcienie. Świetna. Susan D. Ja tutaj Wam przeczytam skład tej sukienki. Zaraz Wam powiem, jaki tutaj jest skład. I tu pisze 100% tężel, jakoś tak, ale nie wiem, co to jest za materiał. Jak Wy wiecie, to piszcie. Ona kosztuje 6,10 euro. Ale świetne te sukienki są, zobaczcie, różnego koloru. Tu jest taka blado-różowa, ale piękna. 6,10 euro.
Śliczna, fajna jest taka w dotyku właśnie. W sumie jest to też ciekawa składu. I tu pisze Made in Turkey i to jest 100% poliester. Ale powiem Wam, że fajna jest w dotyku. Kamięciusia. Bardzo przewiewna. Tak, bo ona tutaj ma, widzicie, taki rozporek, także fajniutka. A zobaczcie, taka jakaś śliczna, 36 rozmiar. Ale przepięknie wygląda. Wow. Jestem naprawdę pod wrażeniem. Ta kosztuje 8,60 euro. Śliczna jest, pięknie wykrojona. Fajne ma kolory. I zobaczcie, tutaj jest bawełna, poliester, elasten i wiskoza, także jest taki miszmasz. Ale bawełny jest tutaj aż 70%, także tak. I tutaj jest, to jest 36 rozmiar. Ale piękna ta sukienka. Przepiękna. Zobaczcie, jaka fajna bluzka. Ażurowa, MK. No, wygląda fajnie. Jest to taki kolor odcień zielonego. Taki odcień zielonego. Tak. Ok, kochani, ja już jestem tutaj, tak jak widzicie, tak wyglądam. A za mną tutaj widzicie stos sukienek. Także bierzemy się i mierzymy. Wygląda tak. Skusiłam się na tą sukienkę, żeby ją ubrać właśnie, przymierzyć, zobaczyć mniej więcej, jak ona wygląda. Ona, widzicie, jest taka przed kolano. Przed kolano jest. O, tutaj prezentuje się bardzo ładnie wszystko. Bardzo podobają mi się te rękawki. No, plecy mam niezapięte. Z tyłu nie mam zapięte, no bo nie ma kto mi zapiąć, więc... <laughs> No. Bardzo wygodna jest, powiem Wam, że bardzo wygodna. I dobrze leży. Tak, warta kupienia. Skusiłam się, żeby przymierzyć właśnie tą sukienkę z tymi falbankami. I tak widzicie, na mnie leży. Wygodna jest. Fajne te rękawki ma, zobaczcie, jak to ładnie leży, żeby to jeszcze tak, wiecie, wyprasować. O, mogę się trochę tak z tyłu pokazać. Guziczki są ładne, takie złote, także takiej atrakcyjności dodają. I tak jak już Wam pokazywałam, to 8,60 kosztuje ta sukienka.
Tak wygląda właśnie bluzka, którą ja kupiłam w Lumpeksie, w sklepie z używanymi rzeczami. Zobaczcie, jest to taka świetna bluzka. Ślicznie wygląda. Śliczny ten róż taki. I to jest najlepsze, że można tą bluzkę również zrobić tak. Także o, zobaczcie. O, można ramię pokazać. Tak wygląda ta bluzka do tych spodni. Uważam, że to jest bardzo ładny kolor. Taki różowiutki. Można też nosić tak. No i widzicie, taki ładny, w takim ładnym kwadracie jest ta bluzka. Ja osobiście bardzo, ale to bardzo dobrze się w niej czuję. I ja już Wam pokażę, jak ona wygląda jeszcze do spódniczki. Spódniczka jest moja. Lata, lata temu kupiona właśnie w Polsce. Po prostu rzadko kiedy ją ubieram, bo tak nie za bardzo mam okazję. Taka jest falbaniasta i do tego widzicie bluzka. Bluzka jest falbaniasta i myślę, że to wszystko pasuje. Piszcie, co Wy o tym sądzicie. Czy lepiej ta bluzka wygląda właśnie do tej spódniczki falbaniastej, czy lepiej jednak do jeansów? Dajcie mi znać. A ja już tutaj Wam powiem, co, ile i w jakiej cenie kupiłam w sklepie z używanymi rzeczami. Pamiętajcie, że warto kupować w second handach tak zwanych, czyli tych używanych rzeczach, bo ciuchy są rewelacyjne, sami widzicie. Jest tyle wyborów w niskiej cenie, także rewelacja. A tu mam po prostu drugą bluzkę. To jest taka, wiecie, zwykły taki t-shirt, ale jednak urozmaicenie ma właśnie w tych, jednak urozmaicenie ma tutaj w tych ramionczkach, co bardzo, bardzo ładnie wygląda, efektownie. Także niby zwykła bluzka, a jednak taki efekt dają te tutaj ramionczka fajnie, także o, widzicie. Bluzka droga nie była, a ja, że uwielbiam różowy, to nie mogłam jej się oprzeć. Niedługo już wiosna, także ja, moi drodzy, wyczekuję już wiosny w takiej oczywiście bluzeczce.
Z koronką. Tak, bo tęskni mi się już za wiosną. Jak widzicie, u nas pada deszcz, niestety. I tak to wygląda. Ja już tutaj, słuchajcie, zapaliłam światło, bo jakoś tak ciemno się zrobiło. I teraz Wam pokażę, w jakiej cenie były te bluzki. Ale zanim pokażę cenę, to jeszcze Wam pokażę tutaj markę tej bluzki, ponieważ zapomniałam pokazać, a pewnie jesteście ciekawi. No i marka bluzki jest Mrs. Charme Paris. Dobrze widać? Myślę, że dobrze widać. To jest LKXL. O, no i widzicie, podszewka jest taka właśnie z poliestru, natomiast tutaj jest 100% bawełny. I ta bluzka kosztowała mnie euro 60, tylko euro 60. Także zobaczcie, w używanych sklepach bluzka euro 60. Rewelacyjna cena. I następna bluzka. I ta druga bluzka, ona ma markę taką. Osobiście nie znam tej marki. I to jest MK. Także widzicie, tu MK, tu LK i tak to jest. Ok, i ta bluzka, tu jest 100% bawełna, także rewelacyjny skład, świetny skład, super skład tych rzeczy i za tą bluzkę zapłaciłam tylko 2,60, także całe moje zakupy wyniosły 4,20 i tu widzicie Kringwinkel. Także polecam ten sklep, kupujcie. No i widzicie, to są takie dwie różowe bluzki, ta jest taka jaśniejsza, ta jest taka bardziej intensywna. Mam nadzieję, że bardzo Wam się podobały moje zakupy, mam nadzieję, że bardzo podobał Wam się sklep. Moje mierzymy ciuchy. A mam nadzieję, że cały ten lumpeks Wam się podobał. Tutaj te używane rzeczy w Belgii. I zachęcam Was oczywiście do pozostawienia łapki w górę, bo to jest bardzo ważne, komentowania mojego kanału oraz subskrybowania. Ja Was serdecznie pozdrawiam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego. Pozdrawiam, Aneta w Belgii.